Dzisiaj, kochani, niespodzianka. Lecimy zdecydowanie bliżej niż zazwyczaj. Zapraszam wszystkich do Szkocji. Szkocja to idealna propozycja dla tych, co lubią zarówno zabytki, jak i krajobrazy oraz przyrodę. Kiedy lądujemy w Edynburgu albo w Glasgow, bo można zacząć trasę albo tu, albo tu, to stykamy się z dwoma cudownymi miastami. Każde z nich inne, każde mające szereg różnych atrakcji turystycznych do zaproponowania. To muzea, to wspaniały street art, to genialna kuchnia, to przepiękny zamek w Edynburgu. I to wszystko składa się na to, że pobyt w mieście i Edynburgu, i Glasgow nigdy nie będzie nudny. Jest to takie miejsce, gdzie spaceruje się w ciągu dnia, zwiedzając różne obiekty oraz zabytki, a wieczorem odkrywa się te miasta na nowo. Szkocja to także przede wszystkim cudowne krajobrazy, wspaniałe trasy. Dla mnie urzekająca była Isle of Skye. Wydawało mi się, że dotarliśmy do raju. Cudowne widoki, wspaniałe krajobrazy, przepiękna linia brzegowa, cudne małe, takie cukierkowe miasteczka. Do tego jeszcze bardzo wiele malowniczych tras widokowych. I pewnie, gdybym skończyła na Isle of Skye, to z takim przeświadczeniem wracałabym do domu po wizycie w Szkocji. Ale my pojechaliśmy jeszcze dalej, aż na samą północ Szkocji, żeby zrobić przepiękną trasę, taką charakterystyczną drogą nazywaną Nord 500, wiodącą właśnie po tych wszystkich charakterystycznych miejscach na północy Szkocji i to był strzał w dziesiątkę. Dopiero tam odkryliśmy fenomenalne widoki, mnóstwo tras trekkingowych, spacerowych i takich dłuższych, i takich krótszych. To były też przepiękne plaże i gdybym nie wiedziała, że jestem w Szkocji, to mogłabym omyłkowo obstawić plażę nawet na Seszelach. Cudowne głazy, zatopione w pięknej, błękitno-lazurowej wodzie. Do tego trawa wchodząca niemal do wody, usiana stokrotkami. No oczywiście woda lodowata. Niewielu było takich śmiałków, którzy kąpali się, a jeżeli to tylko w piankach. My raczej oglądaliśmy, robiliśmy zdjęcia, leniwie odpoczywaliśmy, prażąc się w przepięknym słońcu. Nieprawdą jest, że w Szkocji zawsze pada deszcz.
To prawda, że kraj ten słynie z typowo barowej pogody, natomiast nawet wtedy, gdy pada, Szkocja potrafi być zaskakująco piękna i poza cudownymi krajobrazami można wtedy, w tym czasie odwiedzać niezliczoną ilość naprawdę świetnych muzeów. Można wybrać się na bardzo dobre jedzenie albo po prostu, kiedy pada, iść do pubu na świetne szkockie piwo, albo jeszcze lepiej upatrzeć sobie na usianej bardzo licznymi destylarniami whisky mapie Szkocji miejsce, która poza degustacją proponuje także zwiedzanie obiektu oraz ciągnące się w nieskończoność historie właścicieli o swoim miejscu. Podobno jak ma się ze sobą parasol, to nigdy nie będzie padał deszcz. W naszym przypadku prawie się ta zasada spełniła. Padało tylko jeden raz i wtedy była mgła, natomiast w ciągu dnia ta pogoda oczywiście się bardzo szybko zmieniła. I to jest clue całego wyjazdu do Szkocji. Nawet jeśli rano wstaniesz i zapowiadać się będzie na deszcz, a może właśnie będzie padać, to pamiętaj, że za godzinę, dwie albo trzy pogoda będzie już zupełnie różna. Oczywiście kurtka przeciwdeszczowa, kalosze może nie, ale dobre buty trekkingowe, które są nieprzemakalne, to podstawa, którą należy zabrać ze sobą, wyjeżdżając do Szkocji. Najlepszy czas na odwiedziny Szkocji ściśle związany jest z pogodą, ale jak wiadomo, pogoda bywa kapryśna. Niemniej czerwiec, lipiec, sierpień, a nawet pierwsze dni września to taki top, jeżeli chodzi o pogodę, która powinna być wtedy najlepsza. Nie dajcie się zwieść, nawet wtedy mogą zdarzyć się niespodzianki i zamiast pięknego słońca zaskoczy Was piękny szkocki deszcz. Jeżeli chodzi o top Szkocji, to będą to z pewnością krajobrazy. One są niesamowite, w zależności od pory roku, albo cudnie zielone, albo pięknie uwrzosione. Już od sierpnia pierwsze krzewy wrzosów i wrzośców zaczynają kwitnąć, no i później oczywiście całe wielkie łąki, ogromne przestrzenie usiane są fioletowo-różowymi kwiatkami. Szkocja to także wolność, poczucie swobody, ogromnej niezależności i z pewnością będzie podobała się tym, którzy samodzielnie lubią trochę pochodzić, pooglądać, zmęczyć się na trasie. Ale nie będą zawiedzeni także ci, którzy lubią pobyty w dużych miastach. Mamy Edynburg, mamy Glasgow. Mamy także coś dla tych, którzy cenią sobie małe wioski i wioseczki, którzy lubią krowy i do tego jeszcze włochate, a gdzieniegdzie także stada owiec. Każdy będzie zadowolony. Nasza trasa zakłada piękną pętlę, którą rozpoczynamy po wylądowaniu w Edynburgu. Oczywiście zwiedzamy Edynburg, później zmierzamy w stronę słynnego jeziora Loch Ness. Chcemy zobaczyć potwora Nessie.
Następnie Isle of Skye, ale wcześniej jeszcze obowiązkowy wiadukt znany z wszystkim z filmu Harry'ego Pottera. Wjeżdżamy na Isle of Skye, gdzie spędzimy aż 2 noce po to, żeby tę wyspę zobaczyć dokładnie i po jednej, i po drugiej stronie, pojeździć, podelektować się nią. No i wreszcie ta wisienka na torcie, czyli daleka północ Szkocji, objazd całego tego kraju wysunięty bardzo mocno na północ, oblany wodami morza i tam oglądamy tak naprawdę wszystkie poszczególne miejscowości, a tych punktów mamy naprawdę bardzo, bardzo dużo. Wracamy, kończąc naszą trasę w Glasgow i tym samym spinamy taką klamrą przepiękną tygodniową trasę po Szkocji. Szkocja to trochę kraj dla samotników, dla osób, które oczywiście lubią ludzi, ale lubią też pobyć ze sobą sam na sam. Jak tylko wyjedziemy z zagranicy dużego miasta, Edynburga czy Glasgow, należy spodziewać się, że będzie sielsko, anielsko, a nawet wiejsko. Nie będzie hucznych dyskotek, nie będzie wielkich koncertów, nie będzie estakad, autostrad i tego wszystkiego, co znamy z dużych miast. Będzie spokojnie, będzie cicho, będzie natura, będzie przyroda dookoła. I oczywiście są też akcenty takie jak małe muzea, to będą małe galerie, to będą bardzo małe, ale autorskie restauracje serwujące zawężoną kartę dań, za to ze specjałami, którymi Szkocja słynie. Dlatego tak naprawdę mamy tutaj balans pomiędzy i dużym miastem, i tym, co oferuje duże miasto, bo Edynburg i Glasgow prześcigają się, jeżeli chodzi o dostęp do dużych sklepów, do najnowszych trendów, do wspaniałych koncertów, do teatrów, do kin, do muzeów. Natomiast przeciwwagą dla tego jest ta wiejska strona Szkocji, która z pewnością zadowoli wszystkich tych, którzy na wakacjach potrzebują wyciszenia, zadumy i przede wszystkim piękna. Trasa po Szkocji spodoba się wszystkim tym, którzy lubią wyzwania, którzy są aktywni, którzy czerpią przyjemność z odkrywania czegoś nowego. Self-drive to taka nowa formuła, która jest dużo bardziej elastyczna aniżeli zaplanowana od początku do końca wycieczka z przewodnikiem i z miejscowym zorganizowanym transportem. Na miejscu poruszamy się wypożyczonymi samochodami. Uwaga, ruch lewostronny. To też wcale nie jest takie straszne. Pierwsze kilometry pewnie przerażają, natomiast zaskakująco szybko nabywa się pewności siebie za kierownicą. Prowadząc te auta zyskujemy pełną niezależność, poruszamy się odwiedzając miejsca, które wybraliśmy, sami regulujemy czas, a latem dni w Szkocji są bardzo długie, tym samym zyskujemy mnóstwo czasu na zwiedzanie tego kraju.
To przede wszystkim trasa też dla takich, co nie boją się przygód, którzy lubią wyzwania, którzy nie markotnieją, kiedy widzą zasnute niebo chmurami i takich, którzy potrafią docenić to, że Szkocja to naprawdę wyjątkowy zakątek Europy.